Naukowcy spotkali się z pewnym fenomenem. Otóż jedno na tysiąc, a może na dziesięć tysięcy dzieci, nie pamiętam, chodzi o noworodki, reagowały na każde wejście matki płaczem. Inne kobiety wchodziły do pomieszczenia, w którym był noworodek i dziecko uśmiechało się, czy było neutralne emocjonalnie. A tutaj za każdym razem kobieta wchodzi, dziecko płacze. No, ponieważ te badania były w latach siedemdziesiątych, kiedy jeszcze a, te wszystkie historie New Age'owe, sześćdziesiąty ósmy rok, hipisi, dzieci kwiaty i tak dalej, to było na fali, więc naukowcy, co zabawne, założyli, że być może istnieje jakaś energia. Energia, która sprawia, że matka wchodzi i ta energia o, dziecko skłania do takiej właśnie reakcji. Badano różne hipotezy. W pewnym momencie któryś z naukowców wpadł na pomysł, żeby sfilmować kobietę przy pomocy kamery, która tak szybkie robi stopklatki, że można przy jej pomocy obserwować lecący pocisk. No i co się okazało? Okazało się, że te dwie czy jedna matki na tysiąc czy na dziesięć tysięcy, kiedy wchodziły do pokoju, w którym było ich dziecko, unosiły brwi w jakiś bardzo specyficzny sposób. I to był ten sygnał, który sprawiał, że dziecko płakało. Możecie Państwo wejść na setki stron, możecie Państwo na Facebooku zobaczyć dziesiątki osób, które będą Was przekonywały, że istnieje subtelna energia, że czakramy, że wibracje, tralalala. Nic takiego nie istnieje. Nie zapomnę jednego z Dominikanów, który na moje właśnie takie wypowiedzi, kiedy jeszcze wychodziłem z tych wszystkich okultystyczno-new age'owych historii, kiedy mówiłem mu, że na widok takiej osoby, czy w takim momencie tak mnie kręci w czakramie splotu słonecznego, a on mówi, a może po prostu miałeś sraczkę. Do usłyszenia i zobaczenia.